Cześć, witam wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Łukasz Szymon Gamoń, jestem szefem kuchni restauracji Taka Ryba w kompleksie Taka Ryba. Z gastronomią jestem związany od 15 roku życia, czyli od początku szkoły gastronomicznej, którą to przygodę zacząłem w rybnickim Ekonomiku na kierunku liceum zawodowego, w kierunku gastronom. Tak zaczęła się moja przygoda z gotowaniem. Później dzięki pani Katarzynie Solis, którą miałem przyjemność poznać na trochę dalszym etapie swojego kształcenia zawodowego. Za to jestem bardzo wdzięczny, bo ona trochę zaszczepiła we mnie tą chęć do gotowania, zobaczyła we mnie tego ducha twórczego, gastronomicznego, kucharskiego, więc super. Pracuję w tym zawodzie, jestem z tego dumny. Gdzieś są wyniki. Jeżeli ktoś oddaje całe serducho w ten zawód, to może się poszczycić jakimiś efektami. No ja od paru lat ładnych jest moje nazwisko i <clears throat> mój zespół i kompleks Taka Ryba w przewodniku Gault Millau, także w przewodniku Poland's Top Best Restaurants, więc gdzieś tam jest to fajne uczucie, jeżeli zostajemy wyróżnieni. Cały czas uczymy się, szkolimy się, pracujemy, dokształcamy, bo zawód kucharza tego wymaga, żeby nie stać w miejscu, żeby cały czas jednak iść w te trendy, które są teraz nowoczesne. Cały czas trzeba się doszkalać, są nowe produkty, odkrywa się cały czas jakieś nowe rzeczy, rośliny, towar, produkty, mięsa, więc cały czas musimy się szkolić. Ja zachęcam całą młodzież do tego, żeby jednak szła na kierunek gastronomiczny, kucharski, kelnerski i wszystkie z tym związane z gastronomią zawody. Bo są to zawody z przyszłością, chociaż teraz przez tą pandemię trochę dostaliśmy po tyłku, ale jednak jest to fajny zawód, trochę wymagający dużo od człowieka, ale no jeżeli ktoś kocha, to będzie w tym zawodzie się dobrze czuł. No ja bardzo dziękuję pani Katarzynie za to, że mogliśmy się gdzieś spotkać na swojej drodze. No i tak jak mówię, no to wszystko, że jest człowiek trochę znany, że zdobył jakieś tam wyróżnienia i bierze udział czynny w tej gastronomii rybnickiej, śląskiej, polskiej. No tak samo dzięki temu właśnie robimy różne warsztaty w szkołach, w Ekonomiku, z panią Kasią Solis, nie tylko w różnych przedszkolach, podstawówkach i w szkołach specjalnych, z dzieciami autystycznymi, więc to też jest takie fajne, że jeżeli ktoś już trochę się zdobył na te wyżyny gastronomii, tak minimalnie czy coś, to może już można dzięki temu promować tą gastronomię, pokazywać, że jest to fajny zawód, że można dzięki temu pokazywać dzieciakom, że fajnie jest odkrywać nowe smaki, fajnie jest odkrywać nowe produkty, więc no, jest to bardzo fajna sprawa. Ja kocham swój zawód, kocham to, co robię i bardzo, bardzo też dziękuję pani Kasi za to, że gdzieś tam przewija się cały czas w mojej karierze zawodowej, co bym się w ogóle nie spodziewał, że którykolwiek nauczyciel kiedykolwiek będzie gdzieś tam stał za moimi plecami, a za to bardzo dziękuję pani Kasi. A tak samo pani Zycie Zyman, No i co? No fajnie być kucharzem. Fajnie być kucharzem, fajnie być szefem kuchni, więc zapraszam wszystkich, całą młodzież chodzącą do szkół, która jeszcze przed liceum, żeby jednak wybierały te kierunki gastronomiczne. Ja Was serdecznie pozdrawiam, zachęcam do tego, byście szli na kierunki gastronomiczne i szkolili się pod tym kątem, bo jest to naprawdę bardzo ciekawy i fajny zawód. Jeszcze raz bardzo dziękuję Pani Kasi za zaproszenie do nagrania tego materiału i pozdrawiam całe ZSE-U, wszystkie szkoły gastronomiczne na Śląsku i wszystkie szkoły w Polsce. Pozdrawiam, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia na szlaku kulinarnym Śląska, Rybnika i Polski. Pozdrawiam także wszystkich przyjaciół z gastro, trzymajcie się, hej, pa!